Witam Was na lekcji trzeciej. Mam nadzieję, że dwie poprzednie były łatwe. Udało Wam się to wszystko zrobić. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to spokojnie możecie sobie naśladować wszystkie moje tutaj poczynania. A na tej lekcji zobaczymy, jak wstawić trzeba było tabelkę do dokumentu. Tabelkę mamy również wysłaną jako załącznik w temacie do właśnie wstawiania tabeli zdjęć. Taki mieliśmy tutaj taką instrukcję. Co w tej instrukcji jest? Mamy tak, otworzyć zapisany indeks w Notepadzie plus plus, który na poprzedniej stronie, do którego wstawiliśmy obrazki, jak również tutaj musimy teraz te obrazki sobie zmienić w nich rozmiar. Jak wyglądały te obrazki, zaraz sobie przypomnimy. O właśnie, tak wyglądały, były takie duże, dlatego musimy je sobie teraz, je sobie teraz zmniejszyć. Tu mamy szerokość, tutaj mamy wysokość yy, obrazka. Jak to robimy? Oczywiście otwieramy nasz Notepad. Otwieramy ikonkę Notepada na pulpicie. No, domyślnie nam się otworzy, ale możemy zamknąć ten dokument i jeszcze raz go uruchomić sobie z naszego folderu. Tak? Mamy zapisany. Co robimy? Tutaj pod spodem, pod tymi kwiatkami, zróbmy sobie trochę miejsca i wstawmy sobie taki, albo może po prostu zróbmy tak, że od razu tą część przepisujemy sobie do naszego kwiatka, który już jest wpisany w tym miejscu tutaj. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu przepisujemy sobie i tak samo to powtarzamy również dla drugiego kwiatka i powtarzamy to również dla trzeciego kwiatka tutaj w tym miejscu. Zapiszmy sobie indeks, przejdźmy do naszej strony i odświeżmy, zobaczymy. O, to jest nasza zmiana, którą prowadziliśmy właśnie przed chwilą. Teraz będziemy wstawiać tabelkę. Tabelkę wstawiamy w taki sposób, jak tutaj również Wam napisałem. Yy, o, tutaj jest przykładowy też film, który mogliście sobie obejrzeć na stronie yy, internetowej, czyli na YouTubie. Tu jest film, jak wstawić tabelkę. Żeby wstawić tabelkę, musimy sobie wstawić taki zapis który mamy tutaj. To jest zapis, który pokazuje nam tabelkę, która ma dwie kolumny. Tu jest jedna kolumna, tu druga kolumna i ma trzy wiersze. Jeden, drugi, trzeci. Zaczyna się tabelką, takim tutaj, yy, takim, takim tagiem i kończy się tutaj zako- zakończeniem. Yy, wstaw cały zapis punktu drugiego w miejsce kropek w tabeli. Uzupełnij tak wszystkie miejsca. Czyli mamy tutaj w tabeli kropki, a zapis w punkcie drugim to właśnie ten nasz tutaj kwiatek. Ten kwiatek już mamy zamieniony, napisany w naszym notatniku. Tutaj przed chwilą to zrobiłem. Mamy to już zrobione, więc co nam pozostaje? Pozostaje nam tylko przepisanie tej tabelki. Proszę bardzo, tu już mamy przykład takiej tabelki przepisanej i od razu mamy, zobaczcie, wstawione tutaj dwa kwiatki zapisane i trzeba to samo zrobić z tymi tutaj kropeczkami, też wstawić w te miejsca nasze kwiatki. I trzeba to po prostu sobie przepisać, czyli wchodzimy do, notat-, do notatnika, tu na dole jeszcze w tej części body, nie pod spodem, przypominam, ani tu, tylko właśnie na tym obszarze naszego ciała dokumentu wpisujemy sobie te znaczniki od tabelki. Proszę bardzo, nasza tabelka ma mieć grubość tutaj, yy, wyśrodkowana ma być, yy, czyli wycentrowana i ma mieć grubość takiej ramki jeden. My sobie zróbmy tutaj może na pięć, będzie lepiej widać. Tutaj co mamy dalej? Wstawioną pierwszy kwiatek, tutaj mamy wstawiony drugi kwiatek do tabelki. Tu w miejsce tych kropek wstawiamy, tu w miejsce tych kropek musimy wstawić nasze kwiatki. Robimy to w ten sposób, że po prostu musimy sobie już taki jeden kwiatek, który mieliśmy wcześniej wpisany, sobie skopiować i wkleić w te miejsce, które tutaj mamy. I wklejamy tak po kolei sobie w te miejsce, w te same, w te same miejsce. Coś mi tutaj myszka za dużo. O, wklejamy tutaj i wklejamy sobie tutaj w te kropki i wklejamy zamiast tutaj tych kropek też. O. No zobaczcie, wkleiłem i wszędzie mam kwiatek teraz dwa, dwa, kwiatek dwa, kwiatek dwa. Co należy zrobić? Trzeba teraz sobie zmienić nazwę. Tu mamy kwiatek jeden, kwiatek dwa, ten będzie kwiatek trzy. Tutaj będzie kwiatek cztery. Tutaj w tym miejscu powinien być kwiatek numer pięć i tutaj kwiatek numer sześć. Proszę bardzo. Już mając taki jeden kwiatek napisany, wklejamy tylko zamiast kropek i mamy pracę gotową. Zapisujemy tutaj nasz indeks, bo jest znowu na czerwono. Gdy mamy zmiany, zawsze jest na czerwono. Klikamy na tą dyskietkę zapisz. Przechodzimy teraz do naszego pliku w przeglądarce. Tak wyglądał do tej pory. Odświeżamy go. I co mamy? Otóż mamy naszą tabelkę wstawioną do naszego dokumentu. Robimy print screen tego ekranu z taką tabelką. Przechodzimy do notatnika, robimy print screen z taką tutaj, z takim ekranem i wysyłamy do mnie na Mobi Dziennik i otrzymujemy szóstkę. Mam nadzieję, że nie była to trudna praca, dlatego oczekuję, że zaraz po programie, po obejrzeniu tego filmu, kto jeszcze tego nie zrobił, szybciutko mi to wyśle. Także yy, na tym dziękuję i zaraz będziemy, będę Wam wysyłał kolejną informację odnośnie filmu, czyli strony film i naszych hiperłączy. Także do zobaczenia.